W lekko deszczową pogodę przyjechaliśmy sobie do Łodzi. Właśnie jesteśmy przy pomniku Jednorożca i przy przystanku tramwajowym, bardzo fajnie skonstruowanym. I zaraz śmigamy dalej. No cześć, witam Was z Łodzi. Można by powiedzieć, że specjalnie przyjechałem do Łódzkiej Szkoły Filmowej nauczyć się w końcu kręcić filmy, nie? A tak naprawdę to przyjechaliśmy sobie do Muzeum Kinematografii. I teraz podziwiajcie. To są eksponaty, które grały, że tak powiem, rekwizyty, o, w filmie King Size z 87 roku. Autentyczne. A latarka to mnie po prostu rozwala, no jest genialna. No i czajnik, w którym siedział nadszyszkownik Kilkujadek. Niczym w saunie. No słuchajcie, chcieliśmy zobaczyć sobie muzeum, ale spójrzcie, dwa autokary. Do tego przyszła wycieczka jakaś piesza, chyba z 30 osób. Kolejka jak diabli. Jest szatnia, gdzie trzeba zostawić ciuchy, a tam jest jeszcze większa kolejka. Czekać, żeby wejść z 2 godziny, może 3. Nie mamy tyle czasu. Może się uda jutro to ogarnąć, co raczej wątpię. Lecimy teraz w kierunku ulicy Piotrkowskiej. A teraz off Piotrkowska. Takie stare kamienice, jakieś poprzemysłowe przerobione na knajpki. I to samo miejsce jeszcze z tej strony. Bardzo klimatycznie, fajnie. Bardzo przyjemny budyneczek. W ogóle cała ta Piotrkowska jest bardzo przyjemna. Tak idziemy, idziemy, a ja nawet z tego wszystkiego zapomniałem nagrywać. Przy Piotrkowskiej sporo jest rzeźb różnego rodzaju. Tutaj akurat siedzi Artur Rubinstein i gra na fortepianie. Przy Alei Gwiazd. Same gwiazdy gwiazd.
No, kto pamięta, jak się te lampy zapalało? Któryś z widzów pamięta? Na pewno nie. Teraz znaleźliśmy pasaż róży. Są to kamienice wyklejone kawałkami luster. I żeby było atrakcyjniej, pani, która to kleiła, jakaś artystka, nie pamiętam w tej chwili nazwiska, wyklejała to i układała w kształt róż. Stąd nazwa pasaż róży. Pięknie. Coś pięknego. To się pięknie mieni. Szok. Coś pięknego. I tak cała kamienica. Można zeskanować kod i zobaczyć, jak to wyglądało, zanim było całe wyklejone. No przesuwaj, przesuwaj. A tam daleko. Jeszcze jakąś chwilę temu byliśmy. A teraz jesteśmy w takim miejscu. No i dotarliśmy do łódzkiej manufaktury. Multum ludzi. Szok. I taki sobie oto misiu tu siedzi. I tu mamy tron. Dziwny tron dla króla. Królowej. Dla mnie? Może i dla mnie. Dziwna sprawa. Ale ciekawa. I tu jeszcze wam pokażę maszynę do pisania. Można sobie selfiki strzelać, ustawiając się odpowiednio. No powiem wam tak, ten co tutaj zainwestował, wydał kupę kasy, czyli można śmiało powiedzieć, mieli rozmach. Tralalala. A teraz szukam żony, bo mi zginęła w tym magicznym miejscu. Szok. Ale jaka brama. O kurde. O nieźle. Weź to, kuj to i potem poskładaj.
I Biedronka klimatyczna. I teraz pałac rodziny Poznańskich. Oni kiedyś byli właścicielami tych wszystkich budynków tutaj, łącznie z tą manufakturą. Tak to wygląda, taki ładny park. I teraz z tej strony Pałac Poznańskich. I taka ciekawostka. Jak Poznański zlecił budowę, projektant pyta, w jakim stylu ma być ten pałac wybudowany, a Poznański stwierdził: w kilku stylach, bo mnie na to po prostu stać. No i takie cudo sobie wystawił. I jeszcze z tej strony ten pałac.
Bo my byliśmy, tam normalnie Demona koncert dawało.
Super.
Ta ulica była zamknięta.
No i jeszcze raz manufaktura już przy zapalonym oświetleniu. I taka sytuacja. I po ciemaku Plac Wolności. Fontanna. I jeszcze raz pasaż Róży, tym razem po ciemku, z odbłyskami luster.